Dzień dobry, nazywam się Paulenta i widzimy się tutaj, aby przeprowadzić Pana test zdolności poznawczych i wytrenować umiejętności spostrzegawcze, prawda? Mhm, świetnie. Czy kiedyś miał już Pan przeprowadzone takie badanie? Nigdy wcześniej, rozumiem. Postaram się zatem pokrótce wyjaśnić jak to badanie wygląda ale najpierw y, zadam Wam kilka pytań, dobrze? dobrze, na początek poproszę Pana imię nazwisko mhm. jaki jest Pana pesel? Same mieszkanie, ale to też adres korespondencyjny. Mhm. A kod pocztowy? Dobrze. Numer kontaktowy do Pana, poproszę. Mhm. I adres e-mail, na który moglibyśmy wysyłać później wyniki tego badania, ewentualne zapytania. Proszę mi powiedzieć, czy bierze Pan jakieś leki na stałe, na choroby przewlekłe? Ok. A czy występowały lub występują jakieś choroby psychiczne lub inne choroby, które miały lub mogą mieć w tej chwili wpływ na przebieg badania, na zdolności pojeznawcze i na siłę skojarzeń? Ok. Nie ma sprawy. Jasne. w razie, jeżeli chodzi o badanie przeprowadzimy kilka dosyć prostych testów, na których przede wszystkim prosiłabym się nie skupiać na tyle aby musieć po prostu długo myśleć, chodzi o pierwsze skojarzenia i o pana zdolności poznawcze więc będą to trochę testy sprawdzające pana zdolności słuchu i też wzroku też zdolności skupienia się Niektóre też z testów mogą się wydawać dosyć infantylne, ale jest to po prostu najlepszy sposób, aby badania były przeprowadzone w prosty sposób i dało dość jasny i wydajny wynik. Także nasi specjaliści takie skonstruowali i proszę mi uwierzyć, że to się jak najbardziej sprawdza. Przy takich bardziej wymagających badaniach powiem, wyjaśnię dokładnie, na czym polega. Ale niektóre będziemy robić na bieżąco. Proszę mi powiedzieć, czy jest pan gotowy zacząć? Dobrze. Mam tutaj przed sobą długopisy z dwoma końcówkami. Proszę mi powiedzieć, jaki to jest kolor? Mhm. Jaki to jest kolor? Dobrze. Proszę się skupić na tej końcówce i ją obserwować, dobrze? Dobrze. Teraz proszę się skupić na tej końcówce, dobrze? I proszę ją obserwować. mi powiedzieć, którą końcówkę miał Pan obserwować pierwszą, a którą drugą? Mhm. Dobrze. Teraz proszę zamknąć oczy. Będę przykładać do pana uszu różne przedmioty i dotykać o je. Pana zadaniem jest odgadnięcie i wskazanie, z jakiego materiału zostały one zrobione. Tak? Uwaga, zaczynam z pierwszym przedmiotem. Aqui tá o material. material. Jaki to materiał? Według Pana. Mhm, dobrze. Może Pan otworzyć oczy. Zanotuję tylko informacje z tego etapu badania. Te koty, jest ich kilka. Zasadniczo w większości przypadków różnią się między sobą. Mają różne kolory sierści, różne kolory oczu, różne dodatki. Znajdują się na różnych dłach. Za chwilę panu pokażę kilka takich szablonów i proszę bardzo się na nich skupić, a na koniec zadam kilka pytań. Dobrze? Ja. Mm -hmm. Teraz proszę mi powiedzieć, czy wie pan, ile par kodów się powtórzyło? Mhm. Czy jest pan w stanie wymienić, co było na tych powtórzonych parach? Nie musi być wszystko. Jeżeli pan kojarzy tylko niektóre elementy, a nie wszystkie wystarczą, tylko te niektóre. Na przykład kolor oczu, kolor sierści, dodatki, czerwo. Hmm? Okej. Okay. Czy jest Pan w stanie opisać trzy obrazki w całości, co się w nich znajdowało? A jeśli nie trzy, to ile? Mhm. Czy może Pan opisać jeden z nich? Jedną z ostatnich. Zaczniemy od jednej jego wersji, później przejdziemy do drugiej wersji. Czekaj, że Wam grę dobrze. Jest to coś podobnego. Mamy tutaj kilka kart. Na każdej z nich znajdują się różne symbole. Bardzo różne symbole. I na każdej karcie, każdej kolejnej, znajduje się tylko jeden powtarzający się symbol. Będę pokazywać Panu karty po kolei. Pana zadaniem jest powiedzieć, jaki element się powtarza. W ciągu... ma Pan na to 3 sekundy. Oczywiście, jeśli w ciągu 3 sekund Pan nie odpowie, po prostu jedziemy dalej. Możemy zaczynać? Przyjrzeć się tym symbolom. Mhm. Teraz proszę powiedzieć, jaki symbol się powtórzył. Mhm. Proszę się przyjrzeć pozostałym symbolom. I proszę powiedzieć, jaki z tych symboli obrazków pojawił się tutaj. Mhm. Czy mamy powtórzenie na tej karcie? jest tutaj. A czy na tej karcie coś się powtarza? Mhm, a tutaj? Tutaj? Prze, ostatnia karta. Okej, okay, świetnie. Teraz tak, właśnie chciałam powiedzieć, że wiele osób, wielu pacjentów mówi, że akurat po tym, po tym zestawie czuję głód i zaczyna być głodna, także mam przygotowany drugi zestaw. On jest trudny o tyle, że opiera się na postaciach z bajek, których nie każdy może kojarzyć. I trudność dodatkowa jest na tym, aby móc także opisać daną postać. I nawet jeżeli się nie zna. Nie zna się jej imienia pochodzenia, z jakiego filmu pochodzi. Także tu będzie miał Pan 4 sekundy na to, aby móc powiedzieć, jaka postać się pojawia na kolejnej karcie. Tutaj jeszcze tylko pokażę. Podobne postacie, w sensie podobną zasadę. Nie ma symboli, tylko są postacie. Zadanie dokładnie takie samo, tylko 4 sekundy. Jestem gotowy. Dobrze. tutaj. jakie mamy powtórzenie tutaj? No, właśnie, to, było. to była ta trudność. Tutaj przy tym trzeba było się skoncentrować, ze względu na jedzenie, przy drugim, ze względu na te postacie. Dobrze. Jeszcze ostatni test, ostatni raz. Proszę zamknąć oczy. Proszę posłuchać tego, co będzie się działo w jednym uchu, w drugim uchu, tak? Proszę powiedzieć, ile było pstrygnięć w lewym uchu, a ile w prawym. Dobrze, jeszcze raz. Poproszę o to samo, ile pstrygnięć było w lewym uchu, a ile w prawym. I raz. Mhm. Ile w lewym uchu? Ile w prawym? Okay, dobrze. Ja zapisuję zatem te wyniki. Przekazuję je do naszego działu analizy, który będzie się z wynikami z Panem kojarzył. A ja Panu serdecznie dziękuję i w razie czego zapraszamy ponownie. Do widzenia!